Cześć wszystkim, witajcie na moim kanale. <laughs> Właśnie jestem przed kacznikiem. Miałam iść wysadzać rośliny, ale tak już krzyczą, żeby ich wypuścić, że muszę ich wypuścić, bo no nie dadzą mi żyć. No już, chodźcie. No tak, co 3 godziny ich wypuszczam i daję im taką zielonkę. Tutaj dzisiaj mają marcheweczkę tartą, młodą kapustę posiekaną i biały serek. I co 3 godzinki sobie wychodzą na tą zielonkę, tutaj na dwór. Oni sobie zjedzą. Myślę, że tak do pół godziny nie więcej będą na dworze. I oni później sami, słuchajcie, chcą już wracać do odchowalnika, do kacznika. Ale w międzyczasie, jak oni sobie tutaj jedzą, to ja Wam coś pokażę tutaj w kaczniku. Zobaczcie, jakie mam rozwiązanie, żeby one mi nie zalewały tutaj tego kacznika, bo to jest zrobione z takiego paździocha. No i wiecie, to by namakało i mogłoby gnić. Także musiałam to zabezpieczyć. I słuchajcie, to jest rewelacyjne rozwiązanie. Ja już tutaj rano im to czyściłam. No i to zobaczcie, tyle już jest wody nachlapane. To sobie weźmiemy jedzonko. I to jest fajne, dlatego, że to się bardzo dobrze czyści. Ja sobie to wyciągam. Zobaczcie, w miarę tu jest sucho. Troszeczkę tam nachlapane jest, ale to minimalnie. Ja sobie to na zewnątrz wyciągam, jak ich wypuszczam właśnie na te karmienie zielonką. Mam wodę w konewce. Nalewam wody. Przepłukuję to. I wiecie, co to jest? To jest ta kuweta ogrodnicza do przesadzania roślinek. Ona tutaj fajnie akurat się zmieściła, gdzie ja mam tą podpórkę tutaj, żeby one tej słomy nie wysypywały tam, gdzie jedzą.
Także zobaczcie, jakie fajne rozwiązanie. Tu mają suchą słomę, tu mają picie i jedzenie. Jak tutaj nachlapią, to jest fajnie się to czyści. Naprawdę super rozwiązanie, bo też widziałam na Facebooku, na takiej grupie o kaczkach biegusach, że ludzie się właśnie pytają, jak rozwiązać taki problem. I zobaczcie, jakie to jest fajne. Można też użyć takiej zwykłej kuwety do roślin, do doniczek, słuchajcie, do takich rozsad, gdzie się wkłada i nosi te doniczki, żeby były w jednym miejscu. Polecam. Fajna sprawa, naprawdę. A teraz ja im tutaj jeszcze wypłuczę to wodę. Zobaczcie, oni się w ogóle nie boją mojego psa. Kotów też się nie boją. Koty im nie robią krzywdy. Nie są jakoś tam zainteresowane nimi za bardzo. No ale widzicie, oni tutaj mają taką... Bo deszcz padał. Tu taki dołek jest z kałużą, no oni w tej kałuży najbardziej lubią brodzić. I co, to już pojedliście wszystko? Tak, kałuża jest najfajniejsza. Słuchajcie, od chowalnika w kaczniku to ja im grzeję ich lampą. Mimo tego, że jest ciepło, to ja ich grzeję tutaj. I widzę, że jak oni są za długo na podwórku, trochę im dupki zmarzną, to oni sobie tutaj wracają i się wygrzewają. A tu Państwo siedzą, deszczyk padał, to siedzą w kurniczku. A powiem Wam, dlaczego tutaj są wszyscy. Moje szanowne kurze towarzystwo jest, zobaczcie, dzisiaj zamknięte. O, jakie odgłosy. Zenobko. Zenobia. Nie pasuje, nie? Że jest zamknięte. Znaczy, w sumie to zamknęłam ich jakieś 20 minut temu dopiero. Rano byli wypuszczeni. Jeszcze. Ostatnie chwile wolności to były ich. To były ich ostatnie. Tak, tak, Fiona. Jesteście zamknięci. Więc, kochani, są zamknięci, ponieważ zaraz wam pokażę też, dlaczego są zamknięci. I zobaczcie, muszę wam to pokazać, bo nie uwierzycie.
Popatrzcie. Wlazły szkodniki i zobaczcie, co zrobiły z moimi kapustami. To już pal licho, słuchajcie, te kapusty tak już były do zjedzenia. Te cebule już rozkopały, one też są już do wyciągnięcia na dniach. Także spoko, nic się nie stało. Ale patrzcie tu. Tu mam dwie papryki, które właśnie przed chwilą jeszcze odratowałam, bo leżały na ziemi. Tu dwie uratowałam, też leżały zdeptane na ziemi. Tu dwie mi zostały. Patrzcie. Zjedzona. Ta jest zmaltretowana. I tutaj były dwie. To już ich w ogóle nie ma, zostały zjedzone. Patrzcie, o, tak właśnie wyglądają po przejściu kur, papryki. I tu mi się ostała. Tutaj, słuchajcie, było z 5 sztuk, których nie ma, jakieś zostały ogryzki. I reszta jest zjedzona. Słuchajcie, a jak to się stało? No ja, zobaczcie, no, założyłam takie siatki na szklarnię. One są tutaj zaczepione na takie klamerki, a tutaj widzicie jest przytwierdzone deseczką, żeby one tutaj nie weszły. I to samo z drugiej strony. Już teraz zamknęłam drzwi, bo się tak zdenerwowałam, ale z tej strony było to samo. Ale gdzieś tutaj jakaś malutka szparka musiała być, więc jedna z drugą wyczaiły, jak to u nich w zwyczaju, i wlazły. I widzę, że tu jeszcze łażą i jeszcze im mało. Tu miałam takie samosiejki, słuchajcie, pomidorków, taką całą kępę, bardzo dobrych, takich malutkich, koktajlowych, rozdrapane. Także dzisiaj po prostu no przebrała się miarka i już, słuchajcie, jutro ich nie wypuszczam. Jutro siedzą w zagrodzie. Koniec. Ja jestem zdenerwowana. Narozrabialiście, Ryszardzie. Narozrabiane było, więc musicie posiedzieć sobie tutaj teraz w zamknięciu. Ale posiedzieć muszą też w zamknięciu, bo jak wspominałam, miałam sobie tutaj zacząć wysadzać rośliny. Tutaj już mam miejsce przygotowane, powiedzmy, jeszcze tutaj muszę trochę przekopać, ale tutaj pod płotem już w miarę jest wszystko przygotowane. Będę tutaj wysadzała byliny wieloletnie, sadźce, trawy takie ozdobne. Chcę rozdzielić jeżówki, które mam tam za gęsto posadzone, także sobie je rozdzielę, też tutaj przeniosę. Mam też dwie hortensje, słuchajcie, i mam jeszcze Nie wiem, co mam, ale zobaczę, co mam, to wam powiem. I dlatego oni są też zamknięci, bo oni tutaj, wiecie, no jak ja tutaj zacznę wysadzać rośliny, to no niestety tutaj będzie wszystko rozwalone, bo będą tutaj kopać razem ze mną. No i co, słuchajcie, ja tak myślałam, żeby to sobie zabezpieczyć tutaj ten kawałek, gdzie będą te wysadzane te rośliny. Bo na przykład tutaj sobie, zobaczcie, już wysadziłam sobie jakieś tam sałaty, ten por, moje, zobaczcie, super selery, które wyglądają tragicznie, no ale może odbiją. No i my zobacz, taka budowla, zobaczcie, tutaj ekstremalna jest zrobiona przed nimi i oni sobie tu chodzili elegancko, dopóki nie rozwalili mi szklarni, to jeszcze było wszystko dobrze. Ale stwierdziłam, że nie, no nie, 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 no nie będę. A co ty tam robisz? No nie. No przecież ja tam będę zaraz Ja pierniczę. Bezczelna jesteś. Weź to zakop, zakop to. Marzena, ty byś się wstydziła przed kamerami, tak fu. No ale powracając do tematu. Tak, będą zamknięci. Będą tu zamknięci. I tak jak w tamtym roku, po południu, po 12, a ja sobie tu gadam. I zamiast patrzeć na kaczki, to ja sobie tu gadam. No ale dobra, wszystko w porządku. <laughs> No chodźcie Państwo, chodźcie. Oni tu chcieli przyjść do pańsi, ale się... Chodźcie, chodźcie. Chodźcie, chodźcie.
Mam pierwszą sadzonkę. To jest sadziec plamisty. I słuchajcie, wysokość taka docelowa to jest 150-200 cm. To są sadzonki korzeniowe. Także muszę sobie patyczki tutaj powkładać, żebym wiedziała. Chyba głębiej. Żebym wiedziała, gdzie to posadziłam, jak będę ewentualnie tutaj jakieś pielenie robić. Muszę wykopać ten dołek głębszy. Tu jakiś korzeń mam jeszcze. No bo zobaczcie, jakie długie korzenie. O, myślę, że będzie dobrze. Troszkę podsypię, ale zobaczcie, tutaj jest ta ziemia po zrębce. Tutaj 2 lata była zrębka, tu kury rozgrzebały tą zrębkę. Bardzo ładny, ładny kompost się z tego zrobił. Także myślę, że będzie fajnie tu rosło. Troszkę przysypię to ziemią i dobrze podleję. Tak delikatnie. Porządnie podlejemy. Tu jakiś korzeń wystaje. Padał deszcz. Ziemia jest wilgotna i do sadzenia akurat idealna. Bo ostatnie dni były ciepłe. Sobie tutaj zaznaczę obok. Jeszcze podleję. Także pierwszy sadziec posadzony.
Posadziłam już część roślin. No ale muszę tutaj, zobaczcie, oczyścić to wszystko tu pod drzewem. Już kawałeczek przekopałam. Ale <laughs> zobaczcie, oni tu stoją tu, jakie tu są, słuchajcie, żale. Że oni są zamknięci, ja tu kopię, oni mnie słyszą. Takie żale są straszne. Takie straszne żale są. Jak pancia mogła zamknąć was? Znaczy robimy tam ogrodzenie, żeby byli z przodu domu. Także jak będzie gotowe, to ich tam wypuścimy. No tak. Rysiuńku, tragedia, co? No jak można zamknąć? Skończyłam sadzenie, trochę ogarnęłam tutaj, odplewiłam. No ile mogłam, na pewno coś zostało jeszcze, ale to już będę na bieżąco sobie to plewić, co zostało. No i co posadziłam? Tutaj mam hortensję, jakaś truskawkowa chyba. I tu jest taka sama hortensja. Słuchajcie, wzięłam, rozdzieliłam trochę jeżówki, powsadzałam, mam nadzieję, że się przyjmą. Tutaj w kupie. Tu są te dwie trawy. Tu jest trawa i tu to są trzy trawy, przepraszam, trzy trawy ozdobne. Z tyłu te sadźce. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć sztuk. Między nimi słoneczniki. I tutaj mam też jeżóweczkę, też nie wiem, czy ona się przyjmie, ale zobaczymy. A tu mam takie dwa placyki, gdzie wsadziłam kanny. Trochę późno wiem, no ale ta pogoda niestety nie dopisywała. No, nie wiem, czy zakwitną w tym roku. No, mam nadzieję, że będzie sprzyjała tu pogoda i będzie dobrze. Także, kochani, na dzisiaj kończę.
Bo zmachałam się, już mam ręce jak papaj. Bolą mnie ręce i trochę się zimno zrobiło, zaczęło padać. Zaczyna kropić, widzę, taka chmura się zbiera. Więc zbieram się na razie do domku, ale chciałam wam powiedzieć, o, jeszcze tutaj koszyczek muszę wziąć. Chodź, Daszka, ona już biedna, słuchajcie, na mnie czeka i czeka, aż czekała na mnie. Chodź, no chodź, idziemy. Chodź, chodź w końcu do domu, chodź. No i cisza, słyszycie, cisza jest w kurniku, cisza na wybiegu, bo państwa nie ma już tutaj. Państwo są na nowym wybiegu. Także kury są już na nowym wybiegu. Stara ekipa to przybiegła tutaj, oni znają te tereny, oni tu byli w tamtym roku całe lato. Natomiast z młodymi był problem. Mam tu siateczkę zrobioną, żeby nie przechodzili tam koło domu. No zobaczcie, jak tutaj jest pięknie wszystko zielone, zarośnięte. Tak, trawa tu odrosła bardzo szybko, tu w maju zawsze właśnie tak to wygląda. Ale to będzie zdeptane w niedługim czasie przez nie i wszystko będzie zjedzone przez lato. Także nie wjeżdżam tutaj w ogóle z kosiarką, bo ten teren jest o wiele mniejszy. Ale bardzo oni go lubią, bo tutaj są drzewa i tu jest chłodno w lecie, także oni sobie tu pod drzewami siedzą. O, właśnie tak, o. A tu maluszki sobie znalazły miejscówkę, bo to nowy teren, oni jeszcze nie znają go. No i tutaj mam pełno podagrycznika i wierzcie mi, że wszystko będzie zjedzone. O, widzę, że będzie tutaj kwiat niedługo w moim rododendronie. Pąki są ładne, bo ładnie rozkwitnie. Ojej, jakie tutaj są odgłosy. No dobra, i jeszcze wam pokażę. Mąż się uparł, <laughs> żeby zrobić im tutaj letnią budę, letni domek. I właśnie sklecił coś takiego, jakby któreś się zachciało znieść jajeczko. Tutaj dał blachę i to jutro będzie jeszcze zmodyfikowane, bo będzie dziś mówił mi, że na zawiasie się podnosiło do góry, no żeby można było tam wyczyścić. No ja tu przyniosę słomę, wyścielę to słomą. Robota dzisiaj wykonana. Kury mają gdzie wyjść na zielone. Oglądają właśnie swój nowy dom tymczasowy. Rysiek jest zainteresowany. Zapraszam Was do oglądania następnych odcinków. Pa, pa!